Kurwa, ty mój. W sumie, Kamil, to niedługo będzie i twój tygrysek.
Tygrysica.
A ty z Mono jak odchodziłeś, to z jakimś stopniem, czy zwykły?
Zwykły.
To robimy środek?
Ja środek wierzę, bo?
Dobra, ale od razu tak na bystro?
Na bystro, no.
Dobrze.
Nie. A ile miałeś ogólnie wysługi?
Ja wychodziłem, ja byłem zwalniany przez... Mój tata na raka zachorował.
No.
Ja byłem...
A.
Ale przysięgę wszystko.
A, no nie, no to luzik. Tutaj tak czy siak te 3,5 miesiąca, czy się wliczy już do stażu służby. Pójdziesz na dożywocie. Dostaniesz ćwiarę. Tak jak i ja. Tylko że ćwiary mi zostały już tylko 18 lat. Mhm. Ale słuchaj, to tak jak właśnie u mnie teraz w tamtym roku, nie? Mój chory SPD u mnie na batalionie napisał kwita do właśnie do Tygryska, żeby mu dał jeszcze posłużyć do 65 roku życia. Tylko gościu 38 lat służby, kurwa. Ja na jego miejscu to już bym dawno spieprzał stamtąd. <laughs> Ale gościu, nie? Dla takich, kurczę, tak jak dla mnie, to chłopie, do rany przyłóż, nie? Ja coś tam jak, nie wiem, ktoś ode mnie tam coś potrzebował z chłopaków, bo składał kwity na podoficerkę, tego, ty. No gościu ogarnął wszystko dla mnie, nie? Co, jak, jakie papiery, co mamy napisać, co ja mam mu napisać, tego. Kurczę, ja się nie martwiłem tym. Było, panie chorąży, taka i taka sprawa. No, kojarzę chorąży takiego i takiego, no kurwa, no kojarzę, no. No bo on tutaj chce iść na podoficerkę, zgodę od dowódcy kompanii ma, ode mnie też nie, mówię, kurczę, mówię, a że u mnie jeszcze, mówię w drużynce jest, mówię, problem z zastępcą. Mówię, kurczę, to mówię, wolę, mówię, wysłać swojego chłopaka, a chłopak to jest 4 lata służby, ale ogarnia w chuj temat, nie? Mówię, chciałbym, mówię, jego wysłać, mówię, kurczę. I on do mnie, funfel? Ja mówię, kurczę, no mówię, no co mówię, no ja ze swoimi chłopakami normalnie na weekendzie wychodzimy, coś w tym stylu, nie? Wiesz, piwko, nie piwko, kurczę. Mówię, dałoby radę, żeby chłopaka to ja. Dobra, mówi, nie ma problemu, zima, ogarniemy zaraz tu tematy.
No i co? No i teraz siedzi już na bazowym kursie. A też po podobnej specjalizacji co ja, czyli właśnie po desancie i po rozpoznaniu, w sumie <laughs> razem służyliśmy. <laughs> Przegramy to kurwa przez kapa.
Ta.
Zajebista jest ta kurwa Manti, czaiła się. Aha. To wiesz, to dla mnie, żeby wysłać gościa, co razem służyliśmy na desancie i na rozpoznaniu, to mówię kurczę, gdzie? Mówię kurczę, od razu kółko. Chcesz? Chcę, no to masz. Ogarnę ci wszystko, nie? Zmień.
Od razu zapomnieć. Nic nie zrobię, kurwa.
Może na farcie jakimś. Pamiętaj, szeregowi mogą służyć do 55 roku życia, czy tam do 60, a podoficerowie do właśnie albo 60, albo 65.
Ja mam teraz lat
Mm.
13.
A ty jesteś na 15 będziesz.
Dlaczego?
A w którym się przyjmowałeś? Byłeś przed 2.12?
Tak.
No to na starych jesteś. To ty masz 15 do odwalenia. Nie masz ćwiary. Jak się przyjmowałeś na starych zasadach, to stare zasady cię obejmują. Czyli masz 15, nie ćwiarę.
Na zasadniczej byłem właśnie na starych zasadach.
To może ci się uda być na starych. Ale tu mówię może. Kurczę, jakbyś no... No ja się niestety za późno urodziłem. <laughs> Powiem ci, że te 15 lat, nie? To było luks. Bo ćwiara to jest za dużo, ci powiem tak naprawdę.
O kurwa, weszło jakoś dziwnie, ja pierdolę.
No właśnie widziałem, ja już chciałem strzelać, ale patrzę, poleciała plomba.
W życiu bym się nie spodobał, takim lobem leciało.
Ten AMX mógłby to jeszcze spotkać, ci powiem.
Chyba trzeba na kapa się wrócić.
No właśnie, chciałem to powiedzieć, że wracam do kapy. I też właśnie ostatnio, nie wiem, czy ci mówiłem ostatnio, właśnie Pauli dałem. A tak mówię, byłem w sklepie, w galerii, mówię, a pójdę tutaj i tutaj. Mówię, a coś jej kupię, nie? Mówię, taki wisiorek mi się spodobał, nie? Kupiłem jej. I coś tam, mówię, wiesz, tak mi do głowy, mówię, wiesz, przypomniało mi się kilka rzeczy, nie? Mówię, no słuchaj, kot, mówię na początku, mówię roku, wyjazd taki i taki, mówię w listopadzie to i to, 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 to. Aha, to po to mi kupiłeś? Ja mówię, nie, po prostu mówię, niektóre rzeczy, mówię, dowiedziałem się, mówię niedawno i mówię, chciałem ci, mówię ogólnie to powiedzieć, niż mam ci pisać.
Przerywa, uważaj, Arta zaraz pierdolnie.
Wierzę w BZ. Łopatą jest strakował.
Zezowałem.
Kurwa, dał mi.
Drugi raz zezowałem.
Kurwa, nie wjadę tu. Ja pierdolę za zachu.
Ale przez twojego <laughs> za dużo straciłem. Ty, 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 ty. No jeźdź tym CS-em, jeźdź, jala, jala, jala.
Ja wyjadę.
Nie, CS-em.
Dwa zezy to 100. Nie mi.
Te dwa zezy kosztowały mnie, kurwa, pół życia, pół, co ja mówię, całe życie.
No wyjedź tym typem, bo tym CS-em. Gościu full hapowy boi się kurwa wyjechać. Mnie to wkurwia. Jak nie randomy, to i nasze natarcia, kurwa.
Spierdolił. Stoją na zielonym.
Mhm. Tylko ciekawe, gdzie jest jakiś Manticora.
Ja zrotuję. Albo podjadę od twojej strony. Dawaj na kapa, bo tam jest.
Mhm.
Jest Manti. Wyjedzie wam. Za szybka, suka.
Wiking. Dobra.
Sprawdziłem sobie, będę na nowych zasadach, nie będę na starych.
No.
Ale to nie ma znaczenia, bo generalnie chyba nawet jeżeli byś służył do powiedzmy 50 albo bądź 55 roku życia,
Mhm.
to i tak chyba będziesz miał emeryturę, tylko że będziesz miał niższą, okrojoną.
No tak.
Mi się wydaje. Czy się
Tak.
No tak, tak.
służysz do tego roku, do którego cię trzymają i emeryturę muszą ci dać, tylko dają ci niższą.
Ale zazwyczaj, jeżeli tam jakoś mało brakuje, to powinni przedłużyć.
To było 15, 16, no to jeszcze 9 lat, to długo. Życia nawalił
Mhm. <laughs>
Lecimy na ciężary, czy?
Ja do ciężary lecę. No.
najmniejsze.
O.
To on tak robi, a typowo klasa jest przy okazji. Stanę.
Ja też pomimo tego lokacji poszedłem do domu.
Jak zrobisz służbę, jeden dzień wolnego, tak?
Mhm. Z piątku na sobotę tak, z soboty na niedzielę 2 dni, z niedzieli na poniedziałek jeden dzień. No i święta też.
Bo ogólnie masz jeden dzień na jest w tygodniu.
W tygodniu tak, jako następnego dnia po prostu schodzisz i bez wolny.
Kurwa, nie zdążyłem się schować.
WZ.
WZ na ciebie patrzy.
Odegrałem i teraz ja ci w dupę strzeliłem. Chuju. Dawaj, Centek, jesteś pełny, przyjmij dwie plomby.
Co ty?
No przyjmij, chuju, je.
Ach, pięknie.
Wypierdalaj, kurwa.
A masz tak dla zasady, kurwa, bocie. Aha, Skoda się kupiła.
Tak.
Szkoda.
Nie, na lewo. Ja nie wiem, że wam wszystko tak kurwa ładnie wchodzi.
3,5. Dajcie mi 2 minutki, będę do łazienki.
Już jest, panowie, już nie denerwujcie się. Spokojnie, to był Red Bull. Bo kawy dzisiaj jeszcze nie piłem. Co, prawa?
Okej.
Ale ci powiem, że nawet jakby byłaby stara na przykład zasadnicza, nie Kamil? To ja bym zostałbym.
No.
Powiem ci, że ja bym został, bo zawsze chciałem, zawsze to też u mnie z rodziny każdy chyba odjebał służbę i
Mówię, mogłem wtedy tej zasadniczej jednak zostać do końca. Swoje robiłem w domu, a po prostu tam bym wracał i tyle.
no i też właśnie jak sobie zawodowego się dostałem, to ja sobie nie szukałem tak naprawdę blisko domu, ja sobie szukałem jednostki, gdzie będę mógł się rozwijać, nie? Że będę jednak chciał, będę chciał robić to, co miałem zaplanowane, nie?
Mhm.
Mówię, kurczę, czyli skoki, mówię, czyli desant, mówię, no to kurczę. Szukamy, mówię, jakichś, mówię pododdziałów rozpoznawczych i jeb, i tutaj oczywiście co, 9. Warmiński Pułk, albo Hrubieszów miałem do wybrania, nie? Co myślę, albo to, albo to. Jeszcze się nad Białymstokiem zastanawiałem, ale mówię, nie, mówię, skoki to skoki, mówię jednak Lidzbark Warmiński, jebać ten Hrubieszów.
Idziemy po 260?
A wjeżdżasz, już wjeżdżam z tobą.
To jest Livia.
K90 tam jest.
Wiem, że Livia jesteś.
Kurwa, nie przebijam, pierdolę, nie.
Za PK wal.
To jest Liwcia.
Z podstawowych.
Liwcia. Livia. To jest.
Jak z hitów to tylko dolna płyta albo ten.
K90 mnie
Heavy już wjeżdża do mnie. Kurwa, skantował mu płytę.